Latające samochody wchodzą do użytku. Stan Minnesota daje zielone światło.
Po ulicach Brazylii pływają piranie i krokodyle.
Wiekopomny moment w Stanach Zjednoczonych. Marihuana wyprzedziła alkohol jako najpopularniejsza używka.
Najnowsza wersja sztucznej inteligencji jest przerażająca. Czemu?
Jest problem z młodymi chłopakami. Zamiast pójść do pracy, oglądają porno i grają w gry.
Żel na kaca.
Nazywam się Piotr Nowak
Ja nazywam się Iga Twarowska.
i zapraszamy na międzynarodowy przegląd prasy dziennik.pl. Był kiedyś taki film, ty być może go nie pamiętasz, Powrót do przeszłości.
Nie.
Tam to był nakręcony w latach 90. Epokowe dzieło, można powiedzieć. Leciało to na wszystkich kablówkach, w TVN-ach o 20. No po prostu to był taki Kevin sam w domu dla wielbicieli jakiegoś futuryzmu i technologii. I tam były latające deskorolki i latające samochody. I to było już pod koniec pierwszej dekady XXI wieku, czyli w roku 2007, one już miały wejść do użytku. Jesteśmy spóźnieni, mamy 2024 i dopiero teraz wchodzą latające samochody. Model A, tak się nazywa machina wyprodukowana przez amerykański startup, ma wejść do użytku już niebawem, do powszechnego użytku, bo powszechnej produkcji już w przyszłym roku. Ma wyciągać prędkość 40 km na godzinę w locie, przynajmniej taka jest dozwolona. 220 to jest zasięg na drodze, 180 zasięg w powietrzu. Stan Minnesota
180, okej.
jako drugi po Kalifornii zalegalizował latające.
Ale czy to będą takie samochody, które, przepraszam, to będą takie samochody, które będą jechały normalnie po ulicy, po autostradzie, pośród innych samochodów?
Tak, tak. One będą jechały drogami stanowymi i lokalnymi.
Czyli one w ogóle nie mają skrzydeł w takim razie?
Mają skrzydła? To jest bardzo dobre pytanie.
Tak one się będą mieściły.
One rozwijają w pewnym momencie skrzydła, wiesz, te skrzydła wychodzą gdzieś tam spod maski i wtedy startuje. Natomiast jeszcze nie mogą latać. Na razie można jeździć samochodami latającymi po drogach Minnesoty. Na razie są to dwuosobowe wozy. W 2035 ma pojawić się pierwszy czteroosobowy, także będzie można całą rodzinę zabrać i polecieć na wakacje. Chciałabyś się przelecieć takim modelem A?
Dwa. <laughs> Chciałabym, tak, chciałabym przelecieć, przejechać się takim samochodem, ale powiem ci, że jestem w szoku, że to już będzie w roku 25, za rok, no bo jednak okej, dawno temu było to pokazywane w filmach, ale to, że faktycznie zaraz te samochody pojawią się na ulicach, to jest dla mnie po prostu Totalny kosmos.
300 tysięcy dolarów ma wynieść cena premierowa takiego wozu, czy raczej samolociku, nie wiem, jak to nazwać, czy można jeszcze to wozem nazywać.
No właśnie. <laughs>
Wiesz, co mi się wydaje, że jak chłopaki będą chcieli imponować dziewczynom, to już w momencie nie wystarczy zwykły naziemny samochód, że trzeba będzie już imponować małym, prywatnym samolociko samochodem.
Tak, ale to jeszcze zanim to wejdzie w obieg, to już zobaczymy dopiero, wiesz. Będzie co będzie. O, nagranie, właśnie, jak to wygląda.
Pamiętasz, jak się... O!
Okej, czyli wygląda jak taki kokpit samolotu dla mnie.
Jak taki samolot, któremu ucięto dzióbek, jak kurczaczkowi w klatce i został sam dzióbek bez odwłoku. <laughs> Ciekawe, czy przyjdzie nam się przelecieć taką maszyną.
Tak.
Wiem, że na Słowacji było planowane wdrożenie też tego, jako pierwszy kraj w Europie Słowacja planuje.
Tak.
Widzę, że wyrywasz się już ze swoim newsem, więc nie zajmuję ci czasu antenowego.
Tak, <laughs> no bo chciałam dalej pozostać w temacie technologii, tylko o czym innym też można rozmawiać niż o sztucznej inteligencji.
Dajesz.
No dobra, o latających samochodach, ale sztuczna inteligencja jeszcze wchodzi na kolejny level. Dla mnie to jest przerażające, bo do tej pory bazowała ona głównie na tekstach i obrazkach. I teraz dalej bazuje na obrazkach, tylko została o tyle upgrade'owana, że nie musisz czekać na odpowiedź, tylko normalnie możesz z nią rozmawiać tak, jak my toczymy konwersację teraz. W dodatku, co jeszcze? Po prostu pokazujesz telefonem na dane zadanie i ona z tobą normalnie rozmawia. I najbardziej tak, czyta, ona brzmi tak jak ja teraz, czyli oddycha, jąka się, robi przerwy w zdaniu.
Czyta. Czyta, widzi.
No i to jest naprawdę bardzo przerażające. No i ogólnie myślę, że to jest też przerażające dla wszystkich studentów, którzy sobie dorabiają, prowadząc korepetycje, tak? No bo skoro masz sztuczną inteligencję, która powtórzy ci 15 razy to samo zdanie, nie postawi ci jedynki dla przyjemności, no to jest, że ludzie będą z tego chętnie korzystać.
I wykosi pewne zawody z rynku pracy i też tych mniej uzdolnionych dziennikarzy, którzy piszą proste newsy, pewnie też.
Wykosi, tak.
Chociaż ci powiem, że jak kiedyś zleciłem sztucznej inteligencji temu modelowi 2,5, czyli temu dosyć prymitywnemu, napisanie kilku tekstów, no to jak spojrzałem na to, to wstyd, ja bym się pod tym nie podpisał naprawdę, bo to jakby ktoś upośledzony pisał. Wiesz, no czy takie bardzo proste, przesycone emocjami, niepotrzebnie marketingowe, słabiutko to wyglądało.
Mhm.
Ten model obecny, bo też testowałem ten 4o, o którym mówisz, jest już trochę lepszy, ale nadal bym się pod tym nie podpisał, bo to też nie jest mój styl, wiesz. Nie jest mój styl, natomiast fajne jest rozmawianie ze sztuczną inteligencją, tą najnowszą, o sztucznej inteligencji. Ja ostatnio zapytałem, gdybyś potrafił się bać, to czego byś się bał?
O, no.
I zgadnij, czego by się bała sztuczna inteligencja?
Siebie?
Że to zbyt dobrze się rozwinie i przejmie panowanie nad światem, chociaż ona jest.
Nie, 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 nie. Bałaby się ataku hakerskiego, bałaby się, że nadejdzie nowa wersja i wyprze ją i ona się stanie niepotrzebna. I bałaby też się niezrozumienia z człowiekiem.
Okej, czyli ona się obawia tego, czego większość ludzi obawia się teraz w stosunku do niej.
No.
Okej.
I też obawia się tego, czego większość ludzi się obawia tak naprawdę, że przyjdzie ktoś lepszy i cię zastąpi, prawda? Że nie porozumiesz się z bliską osobą. Nie? To są też nasze lęki, bardzo ludzkie,
I jeszcze pozostając w tym samym temacie, to właśnie poza tym, że no ona jest dużym wsparciem właśnie dla uczniów, ale to nie tylko. Tutaj mamy krótkie nagranie pokazujące, jak to wszystko działa.
które może zostać przedstawione za chwilę, pewnie nasz realizator to zrobi, ale o.
Of course, I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse relative to angle alpha?
All right, so I'm pretty sure this is the angle alpha right here, right?
No jest coś w tym tak niesamowitego, że wykonuje to
Perfect. Correct. Looking at the triangle, which side do you think is the hypotenuse?
pewien algorytm, który nie jest człowiekiem, prawda?
Remember the hypotenuse.
Really, I'm not totally sure.
No tak, ale właśnie najbardziej przerażające jest to, że ona brzmi zupełnie jak żywa, prawdziwa osoba, tak?
I think it might be this one, but I really am not sure. This side AC.
Mhm.
No i on tutaj
You're
W
popełni błąd, ona
close.
sensie te niedoskonałości
mu powie, że nie, nie, nie.
Actually, side AC is called
są też takie, nie? Ludzkie.
Tak.
To jest zrobione tak, żeby ona brzmiała i sprawiała wrażenie podobnej do nas też, nie? Żeby była nam bliższa.
Tak, i jeszcze właśnie widziałam też nagranie, że to jest wykorzystywane jest jako pomoc dla osób niewidomych.
Mhm.
Mianowicie poza tym, że pokazujesz po prostu telefonem, tak, co jest przed tobą, no to ona nie powie ci, że o, duży biały budynek, tylko normalnie może przeanalizować to wszystko dla ciebie.
Mhm. Mhm.
I było takie nagranie, że tak, mężczyzna pokazuje kaczki, które kąpią się w jeziorze.
Opisowo przedstawi to. Tak.
No i ona tam opisuje, że kaczka od czasu do czasu zanurza się, pluska i tak dalej. Tak bardzo dokładnie to wszystko opisuje, że naprawdę no mega duże ułatwienie po prostu dla osoby niewidomej.
Tak, ona jest taka bardzo detaliczna i precyzyjnie się wyraża, aż czasami jest to irytujące. Mi się wydaje, że to jest właśnie coś nieludzkiego, że człowiek czasami skraca wypowiedź do tego, żeby po prostu nie przedłużać, żeby być zrozumiałym, a niekoniecznie rozwlekłym. Ona jest rozwlekła, no ale wszystko przed tą sztuczną inteligencją. Ja ci powiem, że po kilku rozmowach z algorytmem mam trochę bardziej pozytywne podejście do tego, wiesz, że można sobie naprawdę porozmawiać na takim przyjemnym poziomie, wiesz. Zapytałem na przykład, czy często ludzie przychodzą do ciebie z problemami. Mówi tak, że często, ale odsyła do fachowców najczęściej.
O Jezu. No ale spytałeś się, czy jest w stanie ci wyjawić jakieś takie...
Nie może, nie może bardzo.
Nie może.
Dlatego tak samo też pytałem, czy moje informacje o mnie komuś przekazuje.
Trzyma dla siebie. No właśnie.
Mówi, że nie.
No właśnie. No właśnie.
A czy gdybym popełnił przestępstwo, przekazała policji? Też twierdzi, że nie. Wydaje mi się, że kłamie. Czy sztuczna inteligencja już nauczyła się kłamać?
To już w kolejnym odcinku.
<laughs>
E,
Pornografia, gry wideo. To jest zmora chłopaków w twoim wieku, Iga, z twojego pokolenia, z pokolenia Z. 900 tysięcy młodych ludzi w Stanach Zjednoczonych nie ma pracy, dlatego że ma zdewastowaną strukturę psychiczną przez gry komputerowe i pornografię.
mhm,
Siedzą po prostu w domu i zajmują się wszystkim, tylko nie, właściwie nie wszystkim, tylko bardzo często tymi dwiema czynnościami, czy przeglądając tego typu strony.
mhm.
To angażuje ich mózgi, to zmienia strukturę neuronalną ich mózgów i doprowadza do tego, że są tak naprawdę bezużyteczni dla społeczeństwa, tak? No bo ani nie zrobią niczego wspierającego dla swojej rodziny, bo są przytwierdzeni do tego. Są też, mają też pewne hormonalne zaburzenia, bo to się zmienia też chemia mózgu przecież przez siedzenie przed tymi odbiornikami. No i jest to bardzo, bardzo niebezpieczne zjawisko, dlatego że jest zjawiskiem masowym. Ty obserwujesz wśród ludzi też pewne problemy, że na przykład masz koleżankę, która ma chłopaka, który gra w gry komputerowe i ona na niego narzeka.
Znaczy, jeżeli chodzi o uzależnienia, to w kwestii pornografii nic na ten temat nie jest mi wiadome, ale jeżeli chodzi o na przykład narkotyki, to tak, bardzo powszechny temat, ale myślę, że no nie, nie, ja jestem z pokolenia Z, ale mimo wszystko myślę, że osoby, które są młodsze ode mnie o kilka lat, 5, 6, to dla nich faktycznie jest to problem, żeby nie być uzależnionym od technologii.
Mhm. Technologii, tak.
Technologii, tak.
Technologie, tu akurat jest o dwóch tematach.
A jako że jest ona bardzo łatwo dostępna, no to pornografia też, tak?
Też, też. Ale gry komputerowe. Już ja pamiętam, kiedyś odwiedzałem moich znajomych wraz z moją dziewczyną. No i tam był chłopak mojej dziewczyny, który kiedy my byliśmy, jedliśmy naleśniki wspólnie, to on jadł te naleśniki, był odwrócony do nas i grał w grę komputerową i coś tam mówił raz po raz.
No, znaczy tak.
To było przerażające, wiesz?
No dużo rodziców też jednak właśnie daje dzieciom ten telefon w ramach jako takiego zajęcia, tak?
Przerażające, tego tak...
Zamiast po prostu pogadać, no dziecko płacze, wymusza telefon, no to dajesz, bo jest łatwiej, tak?
No... Że i wtedy też rodzic może się zająć swoim uzależnieniem od technologii <laughs> w tym czasie.
Tak.
<laughs>
Piątek dzisiaj mamy, jak to nagrywamy. I piątek to jest dzień imprez. I co się zazwyczaj robi? No zazwyczaj jak idziesz imprezować, to pijesz alkohol.
Tak.
I naukowcy w Szwajcarii wymyślili żel, który zapobiega posiadaniu kaca kolejnego dnia.
Gdzie się go wciera?
Bierzesz go doustnie. Tak, ale
Okej, czyli tak jak i na siłkę żel energetyczny, coś podobnego.
dokładnie, tylko no, bierzesz go już pijąc alkohol.
O, to myślę, że nie każdy, bo często spożycie alkoholu jest decyzją spontaniczną. Więc nie każdy musi być zaopatrzony w taki...
No właśnie tak, znaczy dlatego jeżeli wiesz, że wychodzisz gdzieś w piątek, no to bierzesz go po prostu w kieszeń, tak? Ale pytanie moje jest takie, po co? Dlatego, że biorąc ten żel, on ogranicza Alkohol nie dostaje się do twojego krwiobiegu.
Mhm.
Czyli to oznacza, że już w jelitach to wszystko zaczyna działać i nie dostaje się w ogóle do żołądka.
Szybciej się metabolizuje. No.
Czyli to wszystko jest w ogóle, no właśnie, <laughs> to wszystko jest w ogóle bez sensu, dlatego że naukowcy wymyślili lek, który tak naprawdę, żel, który tak naprawdę nie będzie w ogóle powodował tego, że będziesz pijany.
A to czekaj. Hmm.
Po co? To jest moje pytanie.
No chyba że ktoś lubi pić alkohol dla smaku, no bo wiesz, ja czasami lubię napić się pewnego gatunku alkoholu, na przykład czarnego rumu albo jakiegoś piwa kraftowego.
<laughs>
I może faktycznie czasami miałbym taką potrzebę, żeby nie uzyskiwać tego psychoaktywnego wymiaru spożywania, tylko wyłącznie dla smaku, ale jednak wydaje mi się, że najczęstszą przyczyną jest stres, napięcie pewnego rodzaju czy blokady, dlatego pijemy alkohol, nie? Więc to jest oczywiście bardzo złożony temat, mówię to w pewnym uproszczeniu, ale tym niemniej jest to ciekawy wynalazek. Ciekawy wynalazek.
Tak, z takimi.
Można też oszukiwać, że wziąć to wszyscy dookoła pijani, a ty...
Właśnie, właśnie chciałam powiedzieć, że jak masz większość rodziny na Podlasiu, to no tam jest mnóstwo wujków, którzy namawiają cię na tego kielicha, tak?
No.
Więc wtedy wiesz, no po prostu masz ten żelik i lecisz do przodu.
No. I później będzie siedziała taka trzeźwa, będą plotkować, pewnie nażelowała.
<laughs> Wow, ale ona jest od małego.
Nie, albo już świadomi tacy, pewnie nażelowała się cwaniara.
<laughs> Już <laughs> tak. Takie informacje dzisiaj dostajemy od Swiss Info portalu.
Aha. Mój z kolei poprzedni news to był The Telegraph o tej pornografii, a pierwszy news to był z miasta Duluth. Miasto Duluth, które pewnie znacie ze serialu Fargo. Tam jest B105 Country, to jest rozgłośnia radiowa, także nadrobiliśmy zaległości, jeśli chodzi o źródła. A teraz New York Times, który przychodzi z informacją, która zmieni nasze postrzeganie Stanów Zjednoczonych i piąteczkowych wieczorów. Alkohol został zdetronizowany. Marihuana jest numerem 1, jeśli chodzi o używki codziennie zażywane przez Amerykanów. 17 milionów mieszkańców tego kraju codziennie zażywa marihuanę, a alkohol tylko 14.
O, no.
Więc jakby i to jest wzrost o kilka tysięcy procent od roku 1992. Można oczywiście założyć, że wtedy nie wszyscy się przyznawali do palenia, czy mniejszy odsetek, ale i tak jest to liczba, która robi wrażenie.
Okej, ja nie lubię narkotyków. Nie wiem, czy ty miałeś możliwość kiedykolwiek próbować, ale dla mnie nie rozumiem, dlaczego ludzie w ogóle decydują się na takie używki jak marihuana. To jest takie otumanienie umysłu totalne.
Mhm.
A alkohol jest taki, że wydaje mi się, że cię bardziej napędza, że jednak no, jest taki przyjemniejszy, przynajmniej dla mnie.
Mhm. Czy zgadzam się z tobą, jeśli chodzi o krytykę marihuany. Czuję się bardzo źle po marihuanie. Nie śmieszy mnie to, nie bawi, dlatego też nie zażywam. Natomiast też mam bardzo niepokojące obserwacje, jeśli chodzi o ludzi nadużywających marihuany.
Powiem ci tak, jeżeli masz współpracownika w pracy na przykład, nie, który, albo w jakiejś organizacji społecznej, który nadużywa alkoholu, no to możesz z nim się jakoś dogadać, bo przynajmniej czasami jest trzeźwy, albo nawet jak jest na lekkiej fazie, to też jest jakimś w miarę funkcjonalnym. Jeżeli zażywa inne narkotyki typu kokaina, no też generalnie można się porozumieć, natomiast nie udało mi się znaleźć wspólnego języka z osobą uzależnioną od marihuany. To są osoby, które na ogół wypierają własną odpowiedzialność, zwalają robotę na innych, wiecznie są z czymś do tyłu i szukają odpowiedzialności na zewnątrz. Poza tym znam mnóstwo historii osób, które były w związku z osobą ciężko uzależnioną od marihuany i to był koszmar po prostu, zero kontaktu ze samym sobą. Marihuana odcina przede wszystkim, i to mówił kiedyś specjalista do spraw uzależnień Robert Rutkowski, odcina te ośrodki, które są odpowiedzialne za to, że zapala ci się czerwona lampka. Że na przykład jak, nie wiem, napijesz się 3 weekendy z rzędu mocno, to myślisz sobie, kurde, lepiej przystopować trochę, zadbać o zdrowie, no to nie jest fajny taki tryb życia.
Aha, wciąg taki.
Natomiast marihuana ci to odcina. Odcina ci te, które są emergency takim w twoim mózgu, nie? Że coś się dzieje złego i musisz się od siebie zadbać. Dlatego moim zdaniem jest bardzo niebezpieczną używką i bardzo mnie niepokoi bagatelizowanie szkodliwości marihuany, również w języku polityków. Na przykład Adrian Zandberg, który mówi, a tam zapalić sobie ziółko to nic takiego, żeby się podlizać, wiadomo, młodzieży, żeby na niego zagłosowała. Uważam, że to jest totalnie nieodpowiedzialne i zawsze jest argumentem ad alcoholum, czyli mówią, że no komuś mówisz, stary, a dlaczego jarasz codziennie? On mówi, no a ktoś inny pije codziennie alkohol, nie? Czyli jakby no, bagatelizują swój problem, wskazując na to, że ktoś ma problem z alkoholem. Bardzo jest to słabe i niepokojące.
I to wszystko w Stanach ogólnie, nie w jakimś konkretnym jednym stanie.
Czy to ja mówię o swoich obserwacjach w tym, ale w Stanach, tak, w Stanach.
Ale wierzymy marihuanę, okej. Nie, Ameryka to jest po prostu inny świat. Oni mają tam tyle tych różnych narkotyków, przecież o ksylozynie też gadaliśmy w jednym odcinku.
O fentanylu, no.
No, ludzie zombie na ulicach to jest po prostu też coraz częstszy widok, nie?
Tak.
Zostawiamy może temat narkotyków i przelatujemy do Brazylii, bo tam duże powodzie i co za tym idzie, że na ulicę miasta po prostu wyrzuca wszystko i ludzie zauważyli, że w wodzie są piranie i krokodyle.
Temat, myślę, że skarby jakieś zostały wrzucone ze statków konkwistadorów na przykład, nie?
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie, ale słuchaj, znaczy skarby tak, byłyby jeszcze przyjemne, ale wyobraź sobie, że nie dość, że straciłeś wszystko, dom, no dużo ludzi też umiera tam w wypadkach, tak, i tracisz bliskich, to jeszcze pływają dookoła ciebie piranie i krokodyle. No dla mnie to jest przesada. A jeszcze na dodatek,
Czyli brodzisz sobie, wynosząc resztki swojego dobytku, brodzisz w rzece, a tu jeszcze cię piranie o.
tak, jeszcze tak, wychodzisz i na kaloszu masz piranie, ale serio?
Poza tym, że zwierzęta są w wodzie, to są też nietoperze, które nie atakują zwierząt, tylko atakują ludzi. Mają wściekliznę, więc no przykro tam jest w tej Brazylii teraz, <laughs> nie fajnie.
Fajnie, a niedawno padł też rekord temperatury, było 60 stopni w Rio.
W Brazylii?
Tak, swoją drogą, nie wiem, czy zauważyłaś, że wszystkie najbardziej agresywne, śmiercionośne zwierzęta są na południowej półkuli.
A. Nie. A jakie jeszcze są?
Półkule do północna jest jeszcze.
Ale jakie jeszcze zwierzęta?
No, a na przykład te pająki wszystkie w Australii, które tak kąsają, nie?
O Jezu, tak, tak, tak.
No.
Nie, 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 nie. O, znaczy...
I wszystko, co chce nas zabić, jest na południowej półkuli. Współczujemy mieszkańcom południa. Nie dość, że macie niskie dochody, to jeszcze macie zwierzęta agresywne.
Tak, ale a propos właśnie agresywnych zwierząt, to jeszcze jest w Brazylii mężczyzna, który przeprowadził ostatnio badania na żmijach. Mianowicie najpierw zabrzmi to absurdalnie, bo stanął on na żmiję 40 tysięcy razy. No i pytasz, dlaczego, skoro nie, celowo, bo przeprowadzał badanie.
Ale przypadkiem rozumiem, tak?
Nazywał się João Miguel Alves. Takie wiadomości.
Nazywał się, to znaczy, że...
Nazywa się, przepraszam, <laughs> nazywa się.
A...
Takie wiadomości przekazuje nam dzisiaj Kronen portal. I nastąpił on na nie 40 tysięcy razy, dlatego że nie badał tego, oczywiście zrobił to w specjalnych butach, które chroniły go przed całym tym jadem.
Mhm.
I w jego badaniu skupiał się on nie na związkach chemicznych, które występują w jadzie, tylko dlaczego akurat ten wąż, czy jest tendencja, dla której węże po prostu cię kąszą.
Mhm.
No i wnioski są takie, że węże ukąszą cię w zależności od tego, jaka jest pora dnia, jaka to jest płeć węża i w jakim jest wieku, czy się wyspały, <laughs> tak, ale naprawdę.
Aha. Czy się wyspały, czy się nie wyspały, jak im się szlugi skończyły, to też pewnie w nie najlepszym nastroju, czasami na kacu, chyba że mają żel na kaca, to nie.
<laughs> Nie no, i w zależności... O właśnie, ale i w zależności od tego, czy nadepniesz mu na głowę, czy na ogon, czy na brzuch, no to też jest szansa mniejsze lub większe życie ukąsi.
Czyli wtedy kąsą, kiedy mają powód i ochotę pokąsać sobie.
Tak, no i żmije samice to częściej kąsają.
Tak, ale zastanawia mnie też ten stan świadomości, że na pewnym etapie swojego życia mówił, że zbadasz żmije w taki sposób, że cię będą kąsać. Jest to...
No tak, no ale wiesz, no wiadomo, że on jest naukowcem, więc chce coś dowieść, no to wiesz, poświęcasz się dla nauki w końcu.
No tak, Maria Curie Skłodowska na przykład napromieniowała się tym polonem, zanim dostała Nagrodę Nobla. <laughs> Także no wielcy ludzie czasami muszą ponosić wielkie poświęcenia. Piotr Nowak oraz to był Międzynarodowy Przegląd Prasy.
Iga Twarowska.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.